Witają Państwa serdecznie Smaki Polskie. Dzisiaj chcemy pokazać coś bardzo tradycyjnego, coś, co było robione bardzo często w domach, szczególnie wtedy, kiedy na przykład wytapiano smalec, kiedy było dużo skwarek, albo kiedy mieliśmy do dyspozycji tłuszcz gęsi, bardzo znakomity, albo jeśli tego nie było, a wszyscy mieli ochotę na tak zwane ciastka ze skwarek, to wtedy używano samego masła.
Tu mamy skwarki.
Drodzy Państwo, dzisiaj tą formę tych ciasteczek, właśnie tak zwanych robionych przez maszynkę, przejął przemysł. I wygląda to niby tak samo. Smakuje już niestety zupełnie inaczej. Nie rozsypuje się w ustach. Nie ma tej jakości tradycyjnej. I ta jakość tradycyjna zależy oczywiście od składników, ale również od tego, w jaki sposób, jak bardzo będziemy szanować przeszłość w przepisie, w tradycję. A więc, żeby zrobić takie ciastka, Państwo zobaczcie, jakie to jest proste. Jak to jest miło zrobić takie ciastka z dziećmi, bo dzieci pomogą, a potem na pewno im będą te ciastka smakować. Tym bardziej, że można je dość długo przechowywać. To jest forma ciastka kruchego. I dlatego takie ciastka potem w takich różnych blaszanych pudełkach zawsze były w domu. I wtedy, kiedy taka chwila, żeby coś sympatycznego podać do kawki, do herbatki, to takie ciasteczka cudowne, rozsypujące się. To jest właśnie to, co tradycja nam daje do dyspozycji. Oczywiście możemy kupić sobie takie ciastka, które mają niebotyczną trwałość, ale które są po prostu smakowo zupełnie czym innym. I proszę uprzejmie zobaczyć, bardzo proste. Najpierw skwarki.
Skręcone skwarki.
Bardzo często z tymi skwarkami wiadomo, co zrobić, szczególnie jeśli ktoś ma tu przed świętami, robi wyroby, no to zostaje mu tych skwarek sporo, a one właśnie są genialne, bo polska tradycyjna kuchnia jest taką kuchnią, w której nic się nie marnuje. I teraz pół kilograma mąki, drodzy Państwo, 25 deko było skwarek i do tego jeszcze dodamy trochę masła, nie 1/3 kostki, żeby zapach był, bo tutaj już tłuszczu będziemy mieli wystarczającą ilość.
Pół kilograma mąki. 25 deko skwarek. 1/3 kostki. Szklaneczka.
Dajemy szklankę cukru, czyli cały czas powtarzam taką niedużą proporcję, bo można oczywiście kilogram. I tutaj mamy proszek do pieczenia.
Proszę.
I tego proszku do pieczenia dajemy, drodzy Państwo, łyżkę.
4 żółtka mamy. Łyżkę. Łyżkę.
No i teraz to, co jest też bardzo ważne, że dajemy same żółtka, nie dajemy białka, tylko dajemy same żółtka i to z 4 jajek na pół kilograma. O, i jeszcze jedno żółteczko i potem tylko woda nam będzie potrzebna do tego, żeby z tego zrobić ciasto. Ciasto kruche. Oczywiście to ciasto było robione bardzo często, bo proszę zobaczyć, to jest ogromnie prosta, prosta robota. To jest łatwe, miłe i przyjemne i dlatego warto, to na co zawsze namawiam, warto, żeby takie właśnie tradycyjne ciasta robić z dziećmi. W ten sposób tradycja zyskuje wielkich sojuszników, bo kiedy są takie różne święta w szkole, kiedy dzieci dają sobie nawzajem prezenty, to jakżeż sympatyczne jest jakieś pudełeczko, w którym własne ciasteczka, własne pierniczki daje się komuś z klasy. I to jest coś, co pomaga przetrwaniu tradycji. I teraz o proszę, jak bardzo ładnie się ciasto robi. Ono jest takie, się robi, o, może pokażemy, takie ciemniejsze i ono jest takie bardzo, no rzeczywiście kruche.
Od skwarek ciemniejszy, ciemniejszy.
I zobaczycie Państwo, że właśnie to poprzez skwarki, poprzez tłuszcz naturalny uzyskuje się w tym cieście i żółtka, uzyskuje się tą kruchość wyjątkową, której niestety w ciastkach przemysłowych nie ma. Jest twarde to ciastko, a jak mówię, wygląda bardzo, bardzo podobnie. I teraz mamy już ciasto i będziemy teraz z tego ciasta robić ciasteczka kruche. Ciasto to jest, jeszcze ma jedną zaletę, taką dużą zaletę, bo kiedy już je zrobimy, to ono idzie na godzinkę, na dwie do lodówki, żeby odpoczęło, żeby te składniki się dobrze połączyły, żeby było wyjątkowo smaczne. My oczywiście tutaj w programie ten czas skrócimy. Ja mogę Państwu opowiedzieć, kiedy prowadziłem bardzo dużą restaurację, a wtedy zaczęła się moda na smalec, to zostawało bardzo dużo tych skwarek. I właśnie pracownicy mi powiedzieli, że nie wiedzą, co zrobić, że jest tak dużo skwarek, że no coś trzeba, szefie, z tym zrobić. I ja mówię, a co tradycja mówi? No i okazuje się, że ktoś wiedział, że to najlepsze z tego są ciastka. A ponieważ zwykle we wszystkich tego typu ośrodkach jest bardzo dużo konferencji i kiedy podano te ciasteczka własnego wyrobu na tej konferencji, no na początku nikt po nie nie sięgnął, bo wszyscy myśleli, że to tak gdzieś kupione, rozpakowane i tylko podane. Ale pierwszy, który spróbował tych ciastek i nagle zrozumiał, że to nie to, tylko tak samo wygląda. Kiedy te ciastka cudownie rozsypują się niemalże pod dotknięciem, kiedy zaczynamy je spożywać, no efekt był z tego taki, że tych ciastek nastarczyć nie można było, bo wszyscy uczestnicy nagle w nich się zakochali. Taka jest siła tradycji, drodzy Państwo, i myślę, że oglądając nasz program, Państwo również właśnie takie tradycyjne ciastka zrobią. Ja myślę, że takich trochę zrobimy takich, ale ja najbardziej lubię płaskie. Takie dłuższe, płaskie. O, dobrze, dobrze. O, to. Mamy różne kształty do dyspozycji, a więc będziemy mieli różne ciasteczka kruche ze skwarek, z tłuszczu. I proszę pamiętać, że ten tłuszcz, który dokładamy do tego ciasta, to my wiemy, że to jest tłuszcz z skwarek, które sami żeśmy wytopili. To wiemy, że to jest tłuszcz na przykład z gęsi, która poświęciła się na nasz niedzielny obiad. I to jest właśnie to, że wtedy te wyroby nasze cukiernicze, ciastkarskie są wyjątkowej jakości, bo wszystkie składniki są znane. Dzisiaj jakby patrzymy na tłuszcz niechętnie i słusznie, tylko że nie powinniśmy tak patrzeć na tłuszcz ten, który jest i powstaje w tradycyjnym chowie. I jeśli na przykład gęś właśnie będzie poświęcona na niedzielny obiad, to tam zostaje dość dużo tłuszczu, tego tłuszczu wyjątkowo cennego, który daje znakomitą jakość tych właśnie kruchych ciasteczek. I właśnie ten tłuszcz powinniśmy sobie zachować. Jeśli nawet tego dnia nie robimy, to możemy przecież ten tłuszcz włożyć do torebki, zamrozić i poczekać wtedy, kiedy będziemy robić te ciastka. Podobnie możemy postąpić ze skwarkami. Oczywiście tłuszczu długo przechowywać nawet w niskich temperaturach nie można, ale miesiąc, dwa, żaden problem. No i proszę bardzo, bo tutaj mamy dwa kształty, ale tych kształtów może być dużo więcej. I w ten sposób blacha za blachą wędruje. Musimy mieć tylko mocno nagrzany piekarnik, zanim włożymy. To do około 200
200 stopni, na 10 minut wkładamy.
i wkładamy na krótko, ale musi być bardzo rozgrzany piekarnik. Drodzy Państwo, musi być koniecznie 200 stopni w piekarniku. Jak otwieram, temperatura spada. To trzeba uwzględnić w czasie, bo 10 minut, przynajmniej 10 minut muszą się te ciasteczka piec, a piekarniki są różne. Nie zawsze mają tą temperaturę, która jest na wskaźniku, więc na to trzeba zwracać uwagę i trzeba go po prostu poznać. No i cóż, czekamy.
Przypominamy składniki: 25 deko skwarek, pół kilograma mąki, 1/3 kostki masła, szklanka cukru, 4 żółtka, łyżeczka proszku do pieczenia i odrobina wody.
Zwykle jak robi się dużo ciasta, to robi się nie jedną, a wiele blach i tak my mamy już dwie gotowe, a następne będą za chwilę trafiały do piekarnika. No, ciastka te domowe, one różnią się między innymi tym, że nawet gdyby ktoś chciał przemysłowo zrobić aż tak kruche ciasteczka, to miałby kłopot w transporcie, bo one by się po prostu pokruszyły. Te ciasteczka znakomicie, jak mówiłem, się przetrzymują. Można je właśnie przechowywać, zrobić więcej. Szanowni Państwo, półmisek kruchych ciasteczek domowych, tradycyjnych podany. Należy życzyć smacznego.